Witam was serdecznie w kolejnym odcinku przygód złodzieja Garreta. Musimy zdobyć cztery talizmany, by dostać się do katedry. W poprzednim odcinku udało nam się z wieży magów zdobyć talizman ziemi. W dzisiejszym odcinku zmierzamy w inne, nie mniej tajemnicze miejsce, aby zdobyć kolejny talizman. Zapraszam do wstępu.
The Keepers have hidden the Talisman of Fire in a place they call the Lost City. Some kind of cataclysm buried the place underground ages ago. The Keepers have sealed the access to the city, a cleft in the river bottom near the east side. If the materials in the library are right, the strange stone I found can be used to open that seal. I've also got a map. It's so old the edges crumble in my hands. It shows the city, or at least how it was back then. I hope the old place hasn't changed much.
I tak oto rozpoczynamy misję Zaginione Miasto. Na poziomie trudności normalnym mamy trzy podstawowe cele. Pierwszy. Zawsze trzeba zrobić ten pierwszy krok. Musisz się przedostać do zaginionego miasta przez opieczętowane wejście, które znajduje się podobno gdzieś w tej okolicy, na dnie rzeki. Cel drugi. Talizman ognia ukryto przed wiekami w zaginionym mieście. Najwyższy czas, by został odnaleziony. <laughs> Dokładnie tak, zgadzam się z wami. I ostatni, trzeci. Znalezienie talizmanu jest rzeczywiście powodem do dumy, ale żeby gra była warta świeczki, musisz się jeszcze stąd wydostać. <laughs> I też to jest to logiczny cel, moi drodzy. Podsumowując, wchodzimy przez opieczętowane wejście, które znajduje się gdzieś w okolicy, na dnie rzeki. Następnie znajdujemy talizman ognia i wychodzimy. No, prościej się nie da, moi drodzy. Ale na poziomie trudności trudnym, no jak widzicie, no są dodatkowe cele. Dochodzi nam cel, moi drodzy, tutaj. W zaginionym mieście powinno się znajdować mnóstwo skarbów. Zabierz trochę dla siebie. <laughs> Zabiorę wszystkie. Ekspedycja wysłana przez strażników w celu sporządzenia mapy zaginionego miasta nigdy nie wróciła. Strażnicy będą mieli u ciebie dług wdzięczności, jeśli odnajdziesz szczątki członków ekspedycji i zabierzesz ich medaliony. No proszę.
Strażnicy chcieli mieć mapę miasta, wysłali ekspedycję, która gdzieś tam zaginęła. Na stałe, dawno temu. Prawdopodobnie na pewno wszyscy już nie żyją, ale chociaż takie medaliony musimy znaleźć, moi drodzy, dla strażników. Bardzo miło. Gareth to jest gość. Gareth to jest ktoś. I jak widzicie, pomiędzy poziomem trudnym a eksperckim nic się nie zmienia. Oczywiście zmienia się tutaj limit łupów, które trzeba zebrać, ale jako że i tak zbieramy wszystkie, no to moi drodzy, rozpoczynamy. Na eksperckim, jak zwykle. Nasz początkowy ekwipunek nie jest zbyt wielki. Mamy parę strzał wodnych, parę ostrych, wytrychy, strzały linowe, no i klucz. Ten kamień powinien otworzyć opieczętowane przez strażników wejście do zaginionego miasta. Czy tak się stanie? No przekonamy się niebawem. Oprócz tego, jak widzicie, mamy do zakupu też bardzo podstawowe rzeczy. Skoro kamień będzie gdzieś na dnie rzeki, to może butelka z powietrzem? Kosztuje sto dwadzieścia pięć, nie jest to zbyt dużo. Nawet jak nie do, do wsadzenia kamienia w rzece, to może w przyszłości, gdzieś tam w zaginionym mieście. Skoro są to ruiny, to może tam być dużo wody, może być coś zalane, a sto dwadzieścia pięć to nie jest dużo. Bierzemy. Oprócz tego mamy jakiś papirus. Twój znajomy jest gotów odsprzedać zlecenie na zdobycie kilku antyków, które możesz znaleźć na terenie zaginionego miasta. Proszę bardzo. Zleconko na antyki. Kupujemy za sto pięćdziesiąt zleconko i będziemy mogli dzięki temu, moi drodzy, wykonać dodatkowe cele. Jakieś antyki znaleźć. A, fajna sprawa. Mikstura lecznicza nam się nie przyda, chociaż może się przydać. No kurczę, ciężko powiedzieć. Na pewno mamy strzałę linową tylko jedną. Myślę, że co najmniej ze dwie dokupimy. Strzały wodne, żeby gasić płomienie. Dokupimy, nie wiem, dziesięć, a co? Będziemy mieć piętnaście. Myślę, że to już jest zupełnie wystarczające. No i strzała gazowa. Ta strzała eksploduje, kiedy zetknie się z celem, wytwarzając chmurę gazu i usypiając wszelkie żywe stworzenie. A właśnie. Pamiętacie? W poprzedniej misji miałem tylko jedną strzałę. Strzelacie gdziekolwiek wokół przeciwnika i gość znika, dosłownie w oparach gazu. Jest uśpiony. Z daleka można pozbywać się wszystkich przeciwników. Świetna sprawa. W związku z powyższym kupujemy trzy. A co? A jak? Granat błyskowy też jest fajny, trzeba to przyznać. Miło z jego strony, że wiecie, jak ktoś nas goni, to rzucamy pod nogi i jest oślepiony. Ale jednak strzała gazowa jest jeszcze lepsza. Jest jak granat błyskowy, tylko działa na dalszą odległość. Piękna sprawa. I tym sposobem, po zakupie podstawowych rzeczy, wzmocnieniu tutaj naszego ekwipunku, myślę, że możemy zaczynać. Zostało nam dwanaście gotówki, no tego już nie wydamy na nic, więc niech zostanie, nie szkodzi. Rozpoczynamy, moi drodzy, misję. Na dzień dobry zapoznajemy się z mapą. Jak widzicie, mapa jest bardzo dokładna, bardzo szczegółowa, będzie nam bardzo łatwo poruszać się po zaginionym mieście. Wszystko macie opisane. No, mam nadzieję, że zauważyliście, że to jest ironia, bo to <laughs> z tej mapy nie wynika nic. Patrz, gość chucha sobie na ogień. Tutaj, tutaj nie wiem, łucznicy mają swoją siedzibę? No nie? Tutaj rytualne ofiary składają, czy o co chodzi? Czy jeszcze inaczej? No, ciężko powiedzieć. O, tutaj się bawią ptakiem. <laughs> Fajne miejsce. Generalnie z mapy niewiele wynika. No i niewiele.
Co do celi, no widzieliście jakie mamy, nie? Nasze zadania są wam znane, ale, ale dokładna liczba łupów to dwa tysiące, z czego pięćset w klejnotach. Bardzo istotne. Moi drodzy, dlatego też kupiliśmy sobie papirus. Sangarze, daj mi znać, jeśli w trakcie jednej ze swoich hmm, wycieczek natkniesz się na jakieś dobre antyki. Byłbym szczególnie zainteresowany rytualnymi maskami i nakryciami głowy. Pozłacane i lakierowane wytwory Cyrika są niezwykle rzadkie, więc chyba nie muszę ci mówić, że jeśli znajdziesz coś z czasów prekursorów, uczynię cię bogaczem. Bram Gerwazjusz, moi drodzy. No i właśnie, Bram Gerwazjusz poszukuje, moi drodzy, rytualnych masek i nakryć głowy. Gdybyśmy nie mieli tego papirusu, gdybyśmy takie rytualne maski znajdowali, to, to one same w sobie nie są cenne dla nikogo, oprócz Brama, który je zbiera, moi drodzy. Więc po tym jak kupimy papirus, to zbieranie takich rytualnych masek będzie nam się opłacało. A chcemy mieć łupów jak najwięcej, prawda? Więc bierzemy, kupujemy ten papirus i dzięki temu jesteśmy ustawieni. I rozpoczynamy, moi drodzy, podróż sprzed domu Gareta. Tutaj uciekaliśmy w jednej z misji. Jesteśmy w mieście, mam nadzieję, że pamiętacie te okolice. Co rano jak Gareth wchodził z domu, tutaj brał kąpiel. Tam z okienka podglądał innych, jak biorą kąpiel. <laughs> Takie rutynowe życie, moi drodzy. Miasto wam znane, ale nie możemy go sobie tak pozwiedzać, bo patrzcie. Tutaj, tutaj do góry wodospadem nie pójdziemy. Z kolei w tym miejscu jest krata blokująca dalsze przejście. I tu również autorzy tam wszystko zamknęli, tak więc no miasto to zwykłe miasto, no do eksploracji dzisiaj się nie nadaje. Ale my, moi drodzy, poszukujemy innego miasta, zaginionego. Gdzieś podobno w tej rzece jest pieczęć, która, moi drodzy, po złamaniu otworzy nam tajne przejście. Proszę bardzo, widzicie ją? Ha? Spróbujmy użyć klucza, czy będzie pasował. Dada! I przejście do zaginionego miasta stoi przed nami otworem, ale, ale moi drodzy, wychodzimy. Wychodzimy, gdyż tam, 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 za tymi drzwiami na placu znajdują się pierwsze przedmioty do podniesienia. Jak je zdobyć? Można się tu wspiąć, następnie wspiąć się na daszek i ześlizgnąć. Tak jest, jest zbyt stromo, moi drodzy. Niestety tam nie przejdziemy, więc używając głowy, a w tym wypadku dokładniej używając liny, <laughs> możemy przejść dalej. Moi drodzy, skakujemy na linę, wspinamy się do góry i hop, na skrzyneczki, które amortyzują nasz upadek. Skrzynki od razu możemy przesunąć. A dlaczego? Zobaczycie sami. Da-da! Kolejne fajne rzeczy. Misa za pięćdziesiąt i puchar za dwadzieścia pięć. Teraz jak stąd wrócić? No układanie tych skrzynek jedna na drugie nic nie da, bo i tak ten tutaj daszek jest zbyt stromy, więc nawet jak do niego doskoczycie, to się zsuniecie. Taki minus. Moi drodzy, wracamy też strzałą linową. Jeżeli macie, to fajnie. A co by było, gdybyście tu wskoczyli bez strzały linowej? A na szczęście autorzy przewidzieli taką opcję, moi drodzy. Mamy tutaj dwie strzały ostre i strzałę linową, żeby było jak wrócić. Piękna sprawa.
Tak więc wykorzystujemy nasz nowy nabytek, strzałę linową i wracamy, moi drodzy, taką samą drogą, jak żeśmy przyszli. Jak traficie idealnie w ten drewniany punkcik, to wam życia nie zabierze. Wylądujecie w tym oto miejscu. No ale to nie jest proste. Teraz tak, po ponownej wspinaczce możemy spróbować odzyskać naszą strzałę. Opa, <laughs> haha, wzięta. I ta tuż wzięta. <laughs> Haha, mamy cztery strzały. Zaczynaliśmy z trzema, mamy zdobyte przedmioty <laughs> i jeszcze mamy jedną strzałę do przodu. Piękna sprawa. Piękna sprawa. A teraz, moi drodzy, nurkujemy. I jeżeli mamy miksturkę powietrza, tą, moi drodzy, buteleczkę z powietrzem, no to to jest żaden problem. Ale co jak nie mamy? A droga jest naprawdę długa. Pokażę wam, jak tam przepłynąć, nie mając takiej buteleczki. Czyli gdzie się wynurzać i tak dalej. Tam poszła ściana. Tutaj jeszcze możemy sobie zaczerpnąć powietrza przed głównym nurkowaniem. Hopa. No i płyniemy, moi drodzy. Tak jak mówię, trasa jest długa, ale jest tak wymierzona, że wypływając w odpowiednich miejscach, możliwe, że się nie utopimy. Ok. Teraz w dół. I moi drodzy, jak widzicie, powietrze się kończy bardzo tutaj szybko, ale tu jest takie przejście szybciutko. Hopa, da-da. I znów możemy uzupełnić dawkę powietrza i nurkować dalej. Czeka nas tutaj kolejne długie płynięcie. Przed siebie, przed siebie. I proszę bardzo. Żyjemy, żyjemy i o to chodzi. Nie tylko brak powietrza można tutaj, moi drodzy, troszeczkę przydusić. Również pajączki. Weźmy strzałę i podejdźmy blisko, bo tu i tak jesteśmy w cieniu. W ogóle nas nie widzą, moi drodzy. Więc możemy być bardzo bliziutko. Dzięki czemu prosto w ich kuperki strzelać. O kurczę. Nie uciekaj, nie uciekaj, śmierć cię dopadnie. Moi drodzy, musimy udać się w tamtym kierunku, na tamtą platformę. Gdybyście nie wyszli tutaj, tylko zjechali tym wodospadem na samo dno, spłynęli tam, to trzeba będzie się powspinać dość mocno i z powrotem tutaj wrócić po tych półeczkach. My na szczęście nie spadliśmy, więc możemy kontynuować. Hoppa. Kolejne pajączki. Strzały są znacznie lepsze, bo z mieczem, powiem szczerze, dużo trudniej trafić takiego pająka. Nie wiadomo, gdzie miecz ma celownik, a taki tutaj łuk celowniczek ma jak nic. Ten pająk wykończony. Tam ma kolegę. Poczekajmy, aż karę trochę przybliży. Okej, i trafiony, zatopiony. Ale to nie wszystko. Te małe pajączki mają tutaj swoją mamusię.
Czekamy, aż się odwróci i walimy jej prosto w głowę. Raz, dwa i teraz trzy. I po niej. Dadam. Ha, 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 ha. No i co, no i co? Dobra, moi drodzy. Dwie trasy. Na lewo i na prawo. Na lewo, by przejść dalej. Na prawo, by zobaczyć to, co jest tak blisko, a jednocześnie tak daleko. No, brzmi tajemniczo? Chcecie zobaczyć, co jest tak blisko, a, a tak daleko? No to chodźmy. Najpierw tędy. Jest to ślepa zaułek, ale tak mówię, z ładnym widoczkiem. Idziemy, idziemy. I oczywiście, podobnie jak wcześniej, w tych tunelach też pająków nie brakuje. Jeszcze jeden i jeszcze... A może pokażę wam, jak z mieczem się walczy. Patrzcie, jest pająk, nie? Widzicie? Nie wiadomo. Kiedy, jak, w którym momencie ten pająk dostaje. No? Czasem się uda, czasem się nie uda. Wolę łuk. A teraz patrzcie na to. Patrzcie na to.
So this is the lost city. It's not lost no more.
Jak powiedział właśnie Gareth, chociaż napisy tego nie oddały, czyli to jest zaginione miasto. No, chociaż w sumie już nie takie zaginione. <laughs> Dokładnie tak. Gareth je odkrył, moi drodzy, a patrzcie, co jest przed nami. Wiecie, co to jest? To jest główny cel naszej misji. Amulet ognia. No i właśnie, to jest to też, o czym mówiłem. Czyli jest on tak blisko, a jednocześnie tak daleko. Nie możemy od tej strony tam się dostać. Czeka nas naprawdę długa trasa przez całe zaginione miasto, by w końcu go zdobyć. No i nic, tak jak mówiłem, niestety póki co jest poza naszym zasięgiem. A perfidnie autorzy go tak dodali, żeby sobie można było popatrzeć. Popatrz, graczu, popatrz. A teraz idź i go poszukaj. No właśnie, idziemy, moi drodzy. Wracamy. Tak jak mówiłem, na tym skrzyżowanku. Ta trasa była ślepym zaułkiem. Stamtąd przyszliśmy, a tam musimy iść. Idziemy przed siebie i uważajcie, lawa zabija od razu, ale takie wyziewy ze ścian też są zabójcze. Nawet te pojedyncze takie kropeczki, widzicie, takie iskry potrafią nas zranić. Musimy poczekać, aż wszystko zniknie. Okej. I ciach. I idziemy, moi drodzy. A dokąd dojdziemy? Zobaczycie za sekundkę. Korytarze? Tak, ale, moi drodzy, prawdziwa tajemnica jest tutaj.
How can the keepers keep this place a secret?
Właśnie, jak strażnicy mogli to utrzymać w tajemnicy, moi drodzy. Teraz tak, można skoczyć na kamień, zsunąć się, trochę życia stracić i zejść na dół, a można zrobić to bardziej klasycznie i przy okazji zebrać parę przedmiotów. Co znaczy bardziej klasycznie? Znajdujemy się właśnie na, bibli- na bibliotece. Mówię na, bo jesteśmy na dachu. Biblioteka ma parę pięter, będziemy sobie schodzić po prostu niżej, aż dojdziemy do poziomu gruntu. Na szczęście, jak widzicie, w tym dachu jest szpala, przez którą można wejść. Teraz patrzcie. A? Jakie mieli technologię? Światełko. Taka lampka. Na czujnik ruchu. Jak jesteśmy blisko, to moi drodzy, się zaświeca. I nie można jej zgasić żadną strzałą wodną. Widzicie nas ten bełkotliwiec? Uhu, <laughs> I raz. I dwa. I trzy. Panie bełkotliwcu, jak? Pięknie. Zaskoczyliśmy go zupełnie. Nawet nie atakował. Nie wiedział, co robić. Gdy zaczął uciekać, było już za późno. Dobra, wchodzimy do tego pomieszczenka tutaj. Moi drodzy, możemy się pozbyć miecza. Na parapecie leżą dwa pucharki. Niezbyt cenne, bo po piętnaście, ale łącznie do trzydzieści. Warto zabrać. Jak widzicie, no, widok z okna mieli ładny. No wiadomo, kiedyś tam chyba lawy nie było. Dobra. Tu się można, moi drodzy, zeskoczyć troszeczkę niżej. Nie będę wam pokazywał, ale uwierzcie mi. Jest to taki rodzaj skrótu. Nie korzystamy. Zwiedzamy dalej. Tam można zejść. Tutaj, jak widzicie, też jest przejście. No, generalnie są tu labirynty. O, są schodki. Tak więc jest dużo możliwości. Pokażę każde pomieszczenie. Od razu mówię, niestety nic tutaj nie ma oprócz tych pucharków. Bełkotliwiec na dole jest. Można by go ze strzały, moi drodzy, dopaść. Co o tym myślicie? Ech, tylko on sobie będzie spacerował. Dobra, nie będziemy się zbytnio kombinować. Tada! I moi drodzy, zatoczyliśmy koło, stamtąd przyszliśmy. Ok, tak jak mówię, na dół jest wiele różnych dróg. Można zeskoczyć przez okienko, przez tego typu różne rzeczy, ale ja myślę, że po prostu najlepiej będzie zejść po schodach. Schodzimy po schodkach, ale bierzemy mieczyk w dłoń, moi drodzy. Znajdujemy się na pierwszym piętrze. Teraz patrzcie, idąc tędy, niejako właśnie na parter, no niestety lawa. Nie przejdziemy, ślepy zaułek. Idziemy w drugim kierunku. Jak widzicie, jest tam ten bełkotliwiec. Możemy go zaskoczyć. A jak się go zaskoczy, to wtedy jednym strzałem się go powali.
Właśnie tak. Okej, stamtąd przyszedł, tu jest jedno pomieszczenie, tam jest drugie. Tu mamy, moi drodzy, zejście do piwnic, a tu mamy wyjście z tej biblioteki. My chcemy na razie zejść do piwnic. Najcenniejsze rzeczy czekają właśnie tam. Niestety, są też bardzo dobrze bronione. No i bełkotliwców to będzie co niemiara. Już nas wypatrzył. Więc, więc moja taktyka na tym, żeby walnąć go raz w plecy, niestety nic nie da. Musimy go teraz obejść i parę razy z mieczyka uderzyć. Dobra. Pierwszy pokonany. No, minus taki, że wszędzie jest strasznie jasno, moi drodzy. Bełkotliwców nie brakuje. Za rogiem są kolejne. I ciach go w głowę. Okej. Dobrze. Pokonany. Idąc w tym kierunku, też lawa, nie przejdziemy nigdzie. Jedyna droga prowadzi tam, tam gdzie tych bełkotliwców pełno. Okej, walka z dwoma na raz nie jest za mądra, więc skupiamy się na jednym. Okej, padłeś, to dobrze. A teraz twój kolega. Jak się nazywasz? Jak masz na imię? Kto jest twoim przywódcą? Mów! Zabrał tą tajemnicę do grobu. Okej. Kolejne pomieszczenie z lawą. Tam też nie przejdziemy. Tu sobie bełkotliwce siedziały, grzały sobie nóżki. No nic, dobra. Pokonani. Stamtąd przyszliśmy. Tu też paru z nich siedziało. Najważniejsze jest tutaj. Idziemy, moi drodzy, w zakręt. Tada! Mamy tutaj taki klejnocik za pięćdziesiąt, ale ten tutaj wisiorek kosztuje aż sto siedemdziesiąt pięć. No i taki puchar na, za piętnaście, na dokładkę. Mamy zwój. Przeczytajmy go. Powiadomiono Benrira, że nakazałeś przeniesienie świętych pergaminów do archiwum poniżej Wielkiego Pałacu Świątynnego, żeby nie zostały pochłonięte przez wściekły i gorejący oddech ziemi. Jutro wieczorem sami się tam przeniesiemy. Nie zwlekaj. A właśnie, moi drodzy. Pergaminy święte do archiwum. Archiwum jest gdzieś poniżej Wielkiego Pałacu Świątynnego. No i jak widzicie, już wtedy wiedzieli, że jakiś kataklizm nadciąga. No właśnie, że wszystko chce tutaj, moi drodzy, pochłonąć wściekły i gorejący oddech ziemi, czyli lawa. No właśnie, kopali, kopali się, dokopali, moi drodzy. Tak cała cywilizacja się zakończyła. Wyrzucałem tam to niepotrzebne. Pochłonęła ich lawa. Właśnie, mieli amulet ognia i pochłonął ich ogień, nie? Czy to nie jest ironia losu? A może ten związek nie jest bez powodu, moi drodzy? No właśnie, może właśnie dlatego, że mieli amulet ognia, to ich ogień pochłonął. Do przemyślenia. Okej, tymczasem wychodzimy z piwnic.
I potem jak pozwiedzaliśmy wszystkie te tutaj pomieszczonka, byliśmy wszędzie, no to kierujemy się do wyjścia. Ciach, ciach, ciach. I, moi drodzy, wyjście przed nami. Oczywiście uważajcie na lawę, ale zanim pójdziemy dalej, patrzcie tutaj. Dada, kolejny klejnocik. Ten taki mniej cenny, za pięćdziesiąt, ale bierzemy, bierzemy. Kolejny bełkotliwiec. Że go zaskoczymy. Tu jest dużo ciemniej.
Anybody home?
Ach, Gareth, Gareth. Dobrze. Trafiony, zatopiony. A tymczasem bardzo płynnie dotarliśmy do dzielnicy mieszkalnej. Tak jest. Tam była biblioteka, o czym symbolizuje nam tutaj ta tablica. Proszę bardzo, jakaś tam biblioteka, jakieś książki, zwoje, tego typu rzeczy. No nie było tam za wiele rzeczy, no bo wiecie, wszystko chciało pochłonąć ogień, więc jak pisało w pergaminie, no przenieśli to, przenieśli. Jak widzicie, oto ta biblioteka, stąd wyszliśmy. Teraz idziemy tutaj, tą oto dzielnicę, ale mieszkalną. Zanim jednak udamy się dalej, to jeszcze na sekundkę skoczymy do biblioteki, bo co prawda te zwoje zostały przeniesione, ale jedna księga została tutaj, moi drodzy. No widzicie, symbol strażników, symbol klucza. Borykając się z licznymi trudnościami, z radością korzystam jednak z okazji do zgłębienia tajemnicy miasta prekursorów. Ich społeczność była nadzwyczajna, podzielona na warstwy, a zarazem jednolita i twarda niczym skała. Ponad wszystkim stał cesarz, osoba święta, odpowiedzialna tylko przed swoimi bogami. Zwykli ludzie rzadko widywali cesarzy, a ten dystans dał początek potężnej i upolitycznionej biurokracji. Przedostatni cesarz, Watarak, zdawał się być inny. Starał się jak nikt wcześniej zbliżyć do ludu. Pięknie. No, tyle z księgi. Jest to księga nie tych prekursorów, tylko księga właśnie strażników. Kogoś z ekspedycji, która badała tutaj ten lud. No właśnie. Dzielił się na kasty, na takie warstwy, jak to określili. Cesarz był najważniejszy. Tak u nas prezydent. Coś w tym stylu. No właśnie, a? Widzicie strzałę? Strzałę ognia? No to idziemy po nią. Nie jest to trudne, już jest nasza pierwsza strzała ogniowa, ale w najbliższym czasie zdobędziemy jeszcze parę. Słuchajcie, tutaj przez okienko widzimy dawnego właściciela puchara i coś mi się wydaje, że nie będzie mu już on potrzebny, więc zabieramy. dwadzieścia pięć. Okej. W większości domów nie ma nic. Po prostu puste domki, nic w środku. Jak coś będzie, to wejdziemy, wam pokażę. Dla przykładu, ten tutaj żółty domek ma schodki. Możemy wejść na górę i właśnie jest to jedno z miejsc, gdzie coś cennego można znaleźć. Jest to misa za pięćdziesiąt.
Łapiemy, wychodzimy. Tu bełkotliwiec, teraz tak, tu jest jedna droga, a tutaj w dół jest druga droga. Oprócz tego mam też puste pomieszczenia. Pójdziemy najpierw w dół i teraz uważajcie. Tu jest takie przejście. No nie? Zanim nim pójdziemy, to dostaniemy się do tego domku. Jak? Sposobem. Musimy się wepchnąć jak najwyżej i podciągnąć tutaj na murek. Hopa, udało się. Stąd tutaj, a z tego murku, hopa, na dach. Schodzimy, moi drodzy, i dostajemy w nagrodę aż trzy strzały ogniowe. Piękna sprawa. Wychodzimy. Łupy zdobyte. Jak lubicie strzały ogniowe, to spokojnie. Za chwilę będą kolejne. Tu się podciągamy. Kolejny domek. Schodzimy. Jak widzicie, jest on troszeczkę w lawie, więc żeby się nie poparzyć, nie umrzeć. Jeszcze trochę bliżej, hop. I kolejne strzały. <laughs> I tym sposobem bardzo łatwo, bardzo szybko mamy ich, moi drodzy, aż siedem. Teraz słuchajcie, ta tutaj trasa to jest skrót, żeby sobie skakać po tych daszkach. Ok, hop, hop, hop. I tym sposobem dojdziemy do głównej lokacji tego miasta, takiej głównej według mnie, bo się łączy z wieloma innymi, a mianowicie do takiego placu. Do tego placu można dojść z wielu różnych stron. My dojdziemy klasycznie, a to jest tylko taki jakby skrót, moi drodzy. Tak więc wracam się i widzimy się za chwileczkę. Tak więc skrót do placu po tych budynkach mamy zaliczony. Tam byliśmy po strzały ogniowe. Tutaj była misa, stamtąd przyszliśmy. Generalnie zostaje nam jedna droga. Idziemy dalej. Tak jak mówię, budyneczków jest pełno, w środku nic nie ma, więc nie będziemy wchodzić, pokazywać. Czasami można wejść po schodkach na górę, ale też nic nie ma. Więc będę wam pokazał tylko w miejscach, w których coś jest. O, tu jest na przykład bełkotliwiec, schowajmy się. A? Wiem, że mnie widział, ale wiecie. Okej. No i co? Prosto tą głupią mordkę. Nie skomleć, nie skomleć, umierać z honorem. No, do kolegi poleciał. A, rodzina. Starsi bracia. Co nam młodego prześladujesz, tak? Ale go bronią dzielnie. Pamiętajcie w ciągłym ruchu, żeby ten bełkotliwiec was tym gazem nie opluł. Okej.
Chodź, no chodź, chodź. He? Połknąłeś tą strzałę? Wypluj. No dobra, bełkotliwce pokonane. A tutaj, moi drodzy, nagroda. Piękna tutaj brosza. O wartości pięćdziesięciu. Fajna sprawa. Bierzemy. Idziemy dalej. Tam się można jakoś podoskakiwać, ale gwarantuję, oprócz lawy, śmierci, nic was tam nie czeka i patrzcie. Dada! Pamiętacie? Placyk? Hm. Tak jest, tam z góry szliśmy skrótem. Tędy przeszliśmy przez bełkotliwce. Trasa trudniejsza, bardziej wymagająca, ale też była do zdobycia jedna błyskotka. I dochodzimy tutaj. Jak widzicie, no tędy raczej nie przejdziemy, <laughs> bo lawa, więc jedyna trasa pozostaje tutaj. Jesteśmy na tym głównym placu i kierujemy się, moi drodzy, w kierunku dalszej części miasta. Ale, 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 dalsza część miasta w kolejnym odcinku. Tak jest, nie ma co przesadzać, moi drodzy. Coś tam widzieliście, pokonaliśmy z piętnastu bełkotliwców, pewne łupy już mamy, wiemy gdzie zmierzamy, wiemy dokąd, więc nie pozostaje nic innego, jak po prostu w kolejnym odcinku kontynuować tą podróż. Dzięki za uwagę, do usłyszenia i cześć.